W poprzednim odcinku.
Komediowy serial Dużo śmiechu.
Przez te streamy. Ja spać nie mogę. Dzień dobry, witamy w innym świecie. Tu wszystko jest normalne. Witamy w naszej bajce. Lepszy zasięg internetu.
Ty mi mokre pranie z suszarki zwinąłeś. Ty niepoważny jesteś. W pudle miałeś suche.
A, łokciem walnęłem.
Apuła pustaja, apuła pustaja, apuła pustaja.
Dobra, weź tam się do roboty, na razie, no.
No, no. Do widzenia.
Transmisje na żywo dostępne na twitch.tv/Bogusław_ny, odcinki dostępne na TikTok oraz YouTube. Więcej informacji w opisie.
W poniedziałki gramy. Dzisiaj będziemy grać w grę. Będziemy grać samemu na dwa pady.
Ten.
Zapach powietrza też sobie kupiłem.
O nie.
Gaming room. Widzisz, to jest gaming room.
Mój drogi.
Pilota nie mów, że nie zabrałem pilota. Proszę.
Jest.
Weź włącz. Rzutnik mi tu. Dasz radę? Jak jesteś 10 km stąd? Tutaj jest połamany włącznik. Można jakoś włączyć zdalnie?
Telefonem jak masz podczerwień z D.
To jak?
Kładź się spać w ten kurz.
Patusów.
Ty nie pilot, tylko ten zapach oddawaj. Tyle pieniędzy wydaję na zapachy i spray, a ty na ten syf mi wynosisz. Osobiście dzwonię do kierownika, że macie wywalić.
On to może, wiesz, co kierownik może.
Ty nie rozkręcaj tego projektora, bo to też moje. Aplikacja w telefonie.
Tylko czekaj.
Dostaniesz w łeb i będę zła uśmiechnięta buźka. Sajagasz apkę pilota na tel. Poszukaj apki na telefonie, co działa jak pilot. Ten uniwersalny pilot do projektora to aplikacja Push and Play. Wystarczy zainstalować i wybrać swoją markę.
Czemu czy uda się włączyć ten projektor? Ja mam gaming.
Zajebię cię za ten projektor i zapach.
Poniedziałki nie robię.
Ile płacą na tej budowie?
Za darmo. 11 dni 10 zł zarobiłem. 9,50, bo prowizję zeżarło. To by się przydało przycisnąć.
Bez tej obudowy będzie lepiej działąc, bo się grzać nie będzie.
Masz rację.
Wyrywaj to.
Bo mówię.
Kierownik cię wypierdzieli i co wtedy? A twoja włochata córka już miauczy, że puszek nie będzie nowych.
Weź, niech on tam kierownik, to wiesz, to on może mi kierownik. Jakie ja mam hasło do Revolta?
Trzymasz ten telefon jak majster na budowie, który gole baby oglada, zeby szef nie widział.
Kierownik dzwoni.
Słucham cię. No.
Co tam robisz, kurwa?
No, pracuję.
Many chciałbyś.
Weź zapierdalaj z tym gruzem, kurwa, jak chcesz, żebym wszedł, to kurwa musisz być pod kamerę, kurwa, i
Walił w chuja, a co mógł robić?
Dobra.
podsłuch ty.
Dobra, już robię, no.
Dobra, weź tam się do roboty na razie, no.
No, no. Do widzenia.
Ale zbroję osral. Zdyt.
Ty, a co on taki kurwa cwaniak jest? Co on tutaj cwaniakuje? Przecież ja nie będę nic robił, go nie ma tyle dni. Weź daj spokój, przecież ja dzisiaj gaming mam. Będę gruz mu wynosił.
Doskamlej piesku do roboty grzecznie raz.
Nic nie robię tam, niech on sobie tam za dużo nie pozwala. Bo ja go zwolnię, to zwolnię cię, kurwa. Niech przyjdzie chociaż kurwa raz. To drzwi przyszedł, wstawił i co? Ja mówiłem, że te drzwi są chujowo wstawione, a on przyszedł i wykuł kurwa jeszcze większą dziurę. Daj spokój przecież kurwa z nim.
Tak cię ojebal, as prosto usiadles.
Jaką tą aplikację? Jak to włączyć? Pilot. Ja nie będę robił tam. Ja dzisiaj mam gaming i ja nie będę gruzu mu wynosił, kurwa.
Po chuj ci ten pilot XD.
Bo chcę włączyć ten rzutnik. Kurwa, był raz, drzwi wstawił. Co on tu kurwa wstawił się, kurwa zna. Na robocie, kurwa. Co, pianki przypierdolił, kurwa?
Ogólnie to dzisiaj znowu od rana zjebales po całości ziomuś.
Ja może tu prądu nie ma. No jasne, przecież prądu tam nie ma.
Ach, czyli może działało, ale prądu nie było.
No nie, no aplikacji nie mam, ale... Nie działa mi.
Spróbuj wyłącznikiem.
Nie mogę.
Kawalerka Machen.
Nie mogę odebrać. Biurkiem pod deską 3 cm od deski dolnej jest specjalny pojemnik na czarny przedłużacz, który ma włącznik i wyłącznik. Nie świeci. To naciśnij guzik z prawej strony, naciśnij go do dołu jeden raz. Zapali ci się pomarańczowa lampka. Zapaliła się? Wszystko się zapaliło? Dobrze. Teraz z prawej strony, jak masz komputer 10-letni, taka czarna kostka, to jest komputer. Tu masz guzik, widzisz? Jest guzik? Wciśnij ten guzik. No guzik jest na górnej części komputera, tak? Tak mi się wydaje, że to jest w prawym górnym rogu, prawy górny róg. Taki czarny guzik, są dwa takie. Jeden jest czarny mniejszy, to jest reset. Jest czarny większy, to jest włączenie komputera. Słucham?
Nie, na górze, od góry, nie od boku. Nie włączaj stacji dysków. No, włączyłaś? A włączyłaś komputer? On jak będzie tak ciężko chodził, tak wiatr będzie, to musisz go kopnąć. To wtedy on się naprawi, weź.
Czarny to wiadomo, że duży przycisk oczywiście.
To weź kopnij ten komputer i przestanie tak wibrować wiatrak. Dobrze, działa? Działa.
A czemu teraz już w moim biurze leżą jakieś chusteczki na biurku? Myśląca twarz.
To nie chusteczki, to papier toaletowy.
To gówno.
No ale chociaż żeby sygnał wysłała. Czekaj, spróbuję jeszcze chwilę. Ty, jak tu ciepło jest. Kupiłem suba na 3 dni. Nie włączyłem tego. Trzeba kawę zrobić. Fuszer kawę robi tak.
Dupa będzie w tego nagrania, bo laguje. Co dziś?
Dzisiaj płytę wieszamy jedną może. I gruz muszę wynieść z łazienki. Płytę niebieską na sufit.
W następnym odcinku.
Równa się KGVH i BNC5RQ.
Inspektor?
Chwilę, bo ja muszę jechać, tylko ja się mówię, w akcji jakoś wstrzymam.
A weźmiesz ten gruz?
Osiema ciotka.
No nie wiem, czy ja chcę spróbować tą bułkę. Ile te bułki tu leżą? Nie, nie chcę tego.
Serial pod tytułem Fuszerka POV nie znam się, ale robię remont 15-metrowej kawalerki na pełnym profesjonalizmie. Z humorem, precyzja i dystansem, nikt ci tego nie naprawi, jak my to spildoimy. Transmisje na żywo dostępne na twitch.tv/Bogusław_ny, odcinki dostępne na TikTok oraz YouTube, więcej informacji w opisie. Nikt ci tego nie naprawi, jak my to spildoimy. Fuszerka POV główni bohaterowie serialu Bogusław_NY aka Fuszer i NatallY aka Inspektorka i Radosław_NY aka Kierownik. Całe odcinki z live stream TW i TCH dostępne tylko w weekendy, sobota, niedziela. Transmisja na żywo, którą oglądasz, jest w pełni reżyserowana i oparta na wcześniej przygotowanym scenariuszu.
Każdy element, od dialogów po działania, jest starannie zaplanowany i realizowany przez profesjonalistów. Osoby występujące w transmisji to doświadczeni aktorzy i specjaliści, którzy dbają o to, aby całość przebiegała zgodnie z ustalonym planem, zapewniając wysoką jakość i przewidywalność wydarzeń. Wszystko, co widzisz, jest częścią zaplanowanego show. Do